Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj przeczytałem, jak z wielkim niepokojem ojcowie Franciszkanie w Niepokalanowie czekali na testy koronawirusa, dlatego że jeden z braci tam zachorował bardzo poważnie na koronawirusa i dużo, bardzo dużo braci w zakonie miało z nim kontakt taki bezpośredni i wszyscy czekali, jakie wyjdą wyniki. Każdy bał się usłyszeć tego najgorszego, że pozytywny. Pewnie też czasami mieliście taki czas, że czekaliście na wyniki swoich badań, prześwietlenia, tomografu i byliście w takiej niepewności, co to dalej będzie. Nikt z nas nie chciałby usłyszeć, że jest chory, że będzie się musiał leczyć. Wszyscy chcielibyśmy być zdrowi, ale niestety, jak mówi stara, stare przysłowie, jeżeli ktoś po czterdziestce obudzi się i nic go nie boli, to znaczy, że umarł. Choroby są naszą przypadłością, bo jesteśmy ludźmi i też grzech jest naszą przypadłością, bo jesteśmy ludźmi. I każdemu z nas może się zdarzyć grzech, lekki czy ciężki. I on jest powodem naszego cierpienia, cierpienia naszych bliskich. I my cierpimy z powodu grzechów innych ludzi. Grzech to jest choroba, duchowa choroba, a czasami jest też i śmiercią. Dzisiaj chcę odpowiedzieć na takie pytanie, co zrobić, jeżeli człowiek pobłądził w życiu, jeżeli w tej chwili znajduje się w takiej sytuacji, która jest, wydaje się, nie do rozwiązania. Usłyszał diagnozę, że ma chorobę śmiertelną i nie widzi z tego wyjścia, ani rozwiązania, tylko czeka. Nie wiadomo na co, ile, jak długo. W niepewności. I to jest bardzo ciężkie. Można na przykład ukryć diagnozę i nie leczyć się dalej. Zrezygnować i powiedzieć, nic się nie da zrobić. Można w swoim grzechu zostać, trwać i powiedzieć, nic się już nie da zrobić.
Ale to jest po prostu zgodzenie się na śmierć. Kiedy pójdziesz do lekarza, to nie zakrywasz przed nim tego, co cię boli, a raczej starasz się jak najlepiej wyjaśnić mu, na czym polega twoje cierpienie. A lekarz, który się na tym zna, postawi diagnozę i naznaczy też leczenie. I da ci nadzieję. Jeżeli będziesz to stosował, będziesz zdrowy. I tak jest. I tak bywa, że zupełnie człowiek wyzdrowieje. Kiedy człowiek z, y, poczuje cierpienie spowodowane grzechem, szuka wyjścia, szuka różnych środków, które by mu na przy, jakby zatamowały ból. Tak jak człowiek, który ma dziurawe zęby, bierze środki przeciwbólowe, żeby tylko zagłuszyć ten ból. Ale póki nie, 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 nie zaleczy tych zębów, ból się będzie cały czas powtarzał. I my, dziś, my wchodząc na drogę nawrócenia, nie stosujemy tylko środków przeciwbólowych, żeby zapomnieć. Często, często są to na przykład nałogi jakieś, ktoś pije, ktoś oddaje się jakimś tam uciechom, żeby tylko zapomnieć o swoim grzechu. A my chcemy wejść na drogę nawrócenia przez też te rekolekcje, wejść na drogę poznania siebie, swoich chorób, żeby je wyleczyć. Nie żeby o nich zapomnieć, żeby, żeby je zagłuszyć, ale żeby je wyleczyć. Wiecie, grzech to jest tak jak wrzód, który masz pod skórą i tam jest ropień. I on boli. I człowiek boi się go dotykać nawet, a trzeba go przeciąć. To przecięcie wrzodu spowoduje wielki ból. Kiedy lekarz to wyczyści, zdezynfekuje, wtedy nastąpi, nastąpi wyleczenie. Po tym bólu krótkotrwałym nastąpi zdrowie. A jeżeli się człowiek na, to, na ten krótki ból nie zdecyduje, to będzie cierpiał i ten, ten wrzód może pęknąć, może zakazić całe ciało i człowiek może nawet i umrzeć. Można trwać w grzechu, pozostać w grzechu. Można oszukać lekarza, można oszukać spowiednika, można samego siebie oszukiwać, ale tylko prawda nas wyzwala. I my teraz idziemy do takiej wspaniałej pielęgniarki, takiej wspaniałej pani doktor, która prowadzi nas potem do Jezusa, do specjalisty. I ona nas pięknie do tego przygotuje, żeby Jezus nas uzdrowił. Więc idziemy do lekarza Jezusa. Idziemy pod skrzydłami Maryi, która jak mama, tak jak dobrze iść, iść z kimś do lekarza, najlepiej z mamą, nie? Żeby się mniej bać, żeby ona była, żeby cię przytuliła wtedy, kiedy się lękasz, nie? I na tę drogę was z serca błogosławię.
Niech was strzeże i błogosławi w tej drodze przez wstawiennictwo Maryi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.